Siemano widzowie. Dzisiaj będziemy sprawdzać, co jest nowego w Brookhaven na Halloween. Już tutaj pokazuję, bo to zauważyłem przed odcinkiem.
Co mówiłeś?
O, Sandra, a co ty tu robisz?
A co wiem? A co? Naprawiałam dach policji.
A, okej, to może chodźmy, zobaczymy, co jest w domku nowego. Chodźmy. Masz auto?
Mam.
No to pokaż. Dawajcie łapki w górę i subskrypcje.
A, i mogłabym coś powiedzieć swoim widzom?
Tak.
Na każdym odcinku dawajcie Gabrysiowi łapki w górę.
Tak.
Już, już, już. Daj mi krótko.
Pojacie. A co to, kempingowy?
No co?
Kemping?
Czekaj, jeszcze nie jedz, ja chcę sam podjechać.
Strzelaj. No, to jedziemy.
Albo nie. Czekaj!
No to szybciutko chodź.
No czekaj, ja jeszcze nie wysiadłam, a ty mi tu odjeżdżasz? No hej.
Polecamy serwer mój, który się nazywa...
Ja nie polecam.
No ale ja polecam.
Ale ja nie.
Sonic.
A zauważyłam, że ostatnio przed domami się pojawiły dynie.
Sonic.
O, chodzisz, działkę sobie wynajmij i to zobaczysz.
Dobra, wtedy masz tu auto, a jedę sobie działko wynająć.
No dobra, dzięki.
Ten, albo nie, ten domek.
Dobrze.
Chwilnie. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie grać w Robloxa na Brookhaven.
Ja uwielbiam.
Na zdrowie.
Dzięki.
Dobra, mamy. Nam się domek buduje.
No przed takimi domami to się chyba nie pojawi.
A co ty masz za dom?
O, pojawiają się.
Pojawiałem się gdzie?
No co, zmienił? Wejdź po schodkach i tu.
No. O kurczę, dynia. A co z tymi dyniami się robi?
No właśnie. A ja to mam wiedzieć, nic, one sobie stoją. No to idziesz czy wymiękasz?
Gdzie?
No gdzie? Przygoda! Jeszcze nikt?
Mieliśmy dzisiaj sprawdzać.
No wiem.
No to co jest nowego?
Nie, jeszcze nie patrzyłam na... Pójdź do mojego auta i mnie stąd wypuść, bo ja weszłam i nie wiem, jak stąd wyjść. Otworzysz garaż?
No, odjęłam.
Dzięki.
Nie zamykanie. No to mów, co jest nowego.
Czekaj.
O Jezus.
Albo czekaj. Lepszy jest skup.
Mówcie, czy chcecie zagrać w Rainbow Friends.
No co ty?
Ze Sandrą.
Ty, ja nie wsiadam, ty wsiadasz.
No.
Bo ja się boję prowadzić. Jedziemy na siłownię, zobaczymy, co tam.
Piszcie w komentarzu.
Zobaczymy, co jest fajnego na siłowni.
Piszcie w komentarzu, czy chcecie zagrać w Rainbow Friends.
Patrz, jakie fajne kolorowe drzewko.
Zobaczymy, czy jest chapter drugi. Jak jest chapter drugi, to może przejdziemy.
Ej, patrz na kawiarenkę. Na dach kawiarenki. Patrz na dach kawiarenki.
Co tam? Jezus!
Co?
XD. Siły na siłownię.
A jest czarny.
Ty, tam jest czarna.
Tam na policji też jest. Dobra, pędzimy na siłownię, a tu jest biała dynia.
Gdzie?
Tu na dachu.
Ja pier...
I ktoś mi właśnie mi pokazało, że nie zamknęłam domu i ktoś chce mnie okraść.
Jak w Poppy Playtime normalnie. Jest takie coś?
Czekaj, patrzymy, a nie gadamy, ale chyba nic nie ma na siłowni.
Nie, jestem pomarańczowa ta.
Nic pomarańczowe.